Przyjdź Jezu, przyjdź, czekamy dziś do naszych serc, do naszych dni. Przyjdź Jezu, przyjdź, czekamy dziś do naszych serc, do naszych dni. Niech spłynie Twoja łaska i niech wypełni gniew, bo nadszedł czas, by cały świat poznał Cię. Tyś Królem jest, Tyś Królem jest, do mamy przyjdź, do mamy przyjdź. Tyś Królem jest, Tyś Królem jest, do mamy przyjdź. Przyjdź Jezu, przyjdź. Przyjdź Jezu, przyjdź, czekamy dziś do naszych serc, do naszych dni. Przyjdź Jezu, przyjdź, czekamy dziś do naszych serc, do naszych dni.
Miłosiernemu Pan Bóg błogosławi. Miłosiernemu. Błogosławiony człowiek, który służy Panu i wielką radość znajduje w Jego przykazaniach. Potomstwo Jego będzie potężne na ziemi. Dostąpi błogosławieństwa pokolenie prawych. Miłosiernemu Dobrze się wiedzie człowiekowi, który z litości pożycza i swoimi sprawami zarządza uczciwie. Sprawiedliwy nigdy się nie zachwieje i pozostanie w wiecznej pamięci. Miłosiernemu Pan Bóg błogosławi. Nie przelękajcie się złej nowiny. Jego mocne serce zaufało w Panu. Jego wierne serce lękać się nie będzie i spojrzy z wysoka na swych przeciwników. Miłosiernemu Pan Bóg błogosławi. Rozdaje i obdarza ubogich. Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. Wywyższona z chwałą będzie Jego potęga. Miłosiernemu Pan Bóg błogosławi. Alleluja, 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 o Alleluja, Alleluja, Alleluja. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia.
Alleluja!
Alleluja, Alleluja, o Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Oto słowo Pańskie. Pozwólcie, moi kochani, że zacznę od pytania, co można powiedzieć w dziesiątym dniu pielgrzymowania o siódmej czterdzieści sześć, żeby nie zasnąć na kazaniu. Kiedy wyszliśmy jakiś czas temu, kolejna noc, kolejny trud pielgrzymowania. I wiecie, ciekawe jest to, że wtedy Pan Jezus mówił do swoich uczniów, żeby szli za Nim, że kto idzie za mną, kto chce mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. Wtedy mówił do swoich uczniów, a dzisiaj, moi kochani, tutaj w kościele w Gruszczycach, mówi do nas: jeśli chcesz mi służyć, to idź za mną. I pewnie zauważyliście, że w trakcie pieszej pielgrzymki to ma bardzo wymowny charakter, bo nikt z nas, no chyba że ksiądz Przemek, który nadaje rytm grupie, nie idzie przed krzyżem. To jest, moi kochani, bardzo ciekawe, że kiedy podążamy polami, lasami, drogami naszej pięknej ojczyzny, idziemy za krzyżem, czyli idziemy za Panem Jezusem. Jakby w zupełnie innym wydaniu, bo wydaniu pielgrzymkowym. Ale dzisiaj, kiedy tu jesteśmy, kiedy razem się modlimy, to chcemy sobie powiedzieć, żeby kogoś zyskać, to trzeba coś stracić.
Wam i sobie bardzo życzę tego, żebyście nie bali się tracić siebie, żebyśmy nie bali się tracić swojego dobrego imienia, żebyśmy nie bali się tracić swojej dobrej opinii czy tego, co o nas myślą inni. Wam i sobie życzę, żebyśmy nie bali się tracić wygody i komfortu życia. Wam i sobie życzę, żebyśmy nie bali się tracić dobrego samopoczucia po to, żeby kogoś zyskać. Kogo? No właśnie Jego. Zobaczcie, że kiedy, nie wiem, czekamy w jakiejś kolejce albo widzimy, że jakieś miejsce jest zajęte, to nikt na to miejsce nie usiądzie, bo ono jest zajęte. Jeśli miejsce w sercu będzie zajęte przez wszystko inne, a nie przez Boga, to nie będziemy umieli tracić. Niech w Twoim sercu, z tym zmęczeniem, które teraz masz, z tym, że może Twoje oczy są teraz otwarte jak pięć złotych albo ledwo co funkcjonujesz na tym kazaniu, ale niech w Twoim sercu będzie miejsce dla Boga. Że tak jak wchodzimy i korzystamy z gościnności ludzi, z gościnności dyrekcji poszczególnych szkół, tak nie bój się otworzyć drzwi swojego serca i powiedzieć: to, co moje, Panie, należy do Ciebie. Bądź gościnna i gościnny dla Boga, tak jak ludzie gościnni są dla Ciebie. I nie bój się otworzyć drzwi swojego serca. Nie bój się tracić, żeby Boga zyskać. I o to chcemy Ciebie, Maryjo, Matko Pięknej Miłości i Niewiasto Eucharystii, prosić. Módl się z nami i za nami, żebyśmy potrafili być gościnni dla Boga, żebyśmy potrafili Go przyjąć w naszych sercach i w naszym życiu. Tego wam i sobie życzę. Teraz, przez całe życie, a nade wszystko w godzinę naszej śmierci. Amen. Chcę, Panie, z największą miłością i pokorą powitać Cię w moim sercu.
Maryjo i święty Józefie, stańcie przy drzwiach mojego serca i proszę razem ze mną, przywitajcie Boga, który przychodzi w Najświętszym Sakramencie, ukryty w białym kawałku chleba. Witam Cię, Jezu, i pozdrawiam w kolejnym dniu pielgrzymowania, na progu rozpoczynającego się dnia. Tak, Panie, ja chcę iść za Tobą, choć nie jeden raz nie wiem, jak to zrobić. Tak, Panie, chcę iść za Tobą, chociaż nie jeden raz mi się wydaje, że ja wiem lepiej. Tak, Panie, chcę iść za Tobą, a jednocześnie chcę iść może za tym, co materialne, co światowe, bo miłość związana ze stworzeniami jakoś odwraca moje serce i moje oczy od Ciebie jako mojego Stworzyciela. Ale dzisiaj to właśnie chcę Ci znowu powiedzieć, witając i pozdrawiając Cię w moim sercu, że tak, Panie, chcę iść za Tobą, pomimo jakichś niedomagań, niedoskonałości, grzechu i słabości. Pragnieniem mego serca jest, aby Tobie służyć. Chcę, Panie, aby przez moje życie, jakie ono by nie było, przez mój dom, moją rodzinę, moje życie konsekrowane, kapłańskie czy w samotności, przez moją pracę czy życie na emeryturze, Panie, chcę uwielbić Ciebie, a przez to niech uczci mnie Twój Ojciec, a mój Bóg, który posłał Ciebie, żebym nie zginął i nie zginęła, ale miał i miała życie wieczne. Witam Cię, Jezu, w moim sercu i ten dzień kolejny chcę przeżyć razem z Tobą, idąc za Tobą, idąc po Twoich śladach i niosąc swój krzyż, tak jak Ty go niosłeś. Tak, Panie, chcę iść za Tobą.
Strona sto osiemdziesiąt trzy.
Życie Ci oddaję. Niech każdy czyn, niech każdy czyn, niech każdy czyn odda chwałę Ci. Uwielbiam Cię, Jezu, Panie mój, kocham Cię, moje życie Ci oddaję. Niech każdy czyn, niech każdy czyn, niech każdy czyn odda chwałę Ci. Uwielbiam Cię, Jezu, Panie mój, kocham Cię, moje życie Ci oddaję. Niech każdy czyn, niech każdy czyn, niech każdy czyn odda chwałę Ci. Uwielbiam Cię, Jezu, Panie mój, kocham Cię, moje życie Ci oddaję. Niech każdy czyn, niech każdy czyn, niech każdy czyn odda chwałę Ci.
Módlmy się. Posileni świętym darem pokornie prosimy Cię, Boże, abyśmy składając należną Tobie ofiarę w dzień świętego Wawrzyńca, otrzymali obfitsze owoce odkupienia przez Chrystusa Pana naszego.
Siądźmy, moi drodzy.
Kolejny nasz przystanek i każdy kościół, każda miejscowość ma coś w sobie i ten cudowny, malutki kościółek. Już teraz dziękujemy księdzu proboszczowi. Też od kilku lat tutaj posługuje i od kiedy ksiądz proboszcz jest, to tutaj jesteśmy z Eucharystią, dlatego tym bardziej się cieszymy, że tutaj możemy sprawować Najświętszą Ofiarę. Też dziękujemy na ręce księdza proboszcza tym wszystkim gospodarzom, którzy nas tutaj przyjmują ze śniadankiem za chwilę. No za chwilę powiem, co, co będzie śniadanko, będzie po prawej, ale teraz niech to dziękuję wybrzmi.
Przywitać was to już trochę za późno, ale cieszymy się, że jesteście. Bardzo czekaliśmy na was. No i też mamy dużą prośbę do was, żebyście pomogli nam, modląc się za nas, za nasze sprawy w remoncie kościoła, bo wasz udział jest tutaj znaczący. Od lat o tym mówię z tego miejsca i dziękuję oraz proszę, abyście w swoich modlitwach otoczyli wszystkie sprawy remontowe tego małego, cudownego kościoła, w którym także i święty Walenty nam i wam pomaga. W bocznym lewym ołtarzu mamy cudowny wizerunek świętego Walentego. Tutaj od wieków pielgrzymi przychodzą z okolic i proszą w sprawach swoich, także swoich bliskich, a walentynki to wiadomo sprawy związane z uczuciami, także tymi rodzinnymi, małżeńskimi oraz w przygotowaniu do małżeństwa. Zachęcam, żebyście również i swoje sprawy, intencje zostawili świętemu Walentemu tutaj lub też na kartkach zapisali. W kruchcie są kartki, tam można złożyć także tę swoją intencję, którą niesiecie świętemu Walentemu. W tym roku mamy razem ze świętym Walentym rodzinę Ulmów, a więc ten temat rodziny włączamy razem. Proszę was także i o to, ażebyście za tych naszych parafian, którzy wielki trud i serce wkładają w to, żeby was tutaj ugościć, przyjąć, także otoczyli modlitwą, za co z góry wam dziękuję i zapraszam na śniadanie smacznego.
Też charakterystyka tego dnia wiąże się z tym, że dzisiaj idziemy na obiad do gospodarzy, dosłownie i w przenośni. Idziemy do siedmiu domów w Chajewie. Za chwilę wyjdziemy na śniadanie i wychodzimy dzisiaj z mszy świętej po śniadaniu o godzinie dziewiątej. Natomiast, natomiast jak będzie wyglądała organizacja tego naszego obiadu? Za chwilę przed wejściem do kościoła będzie Wiesiek, będzie pewnie Gosia, widzę i Asia, tak? I teraz najprościej mówiąc mamy cztery posesje.
Jest tyle przygotowanych karteczek z, z numerami, podzielone jest to, że każdy dzisiaj, Eucharystia jest dobrym miejscem, ponieważ tu jesteśmy wszyscy, łącznie od księży po schole i wszystkich, którzy tutaj też jadą. Proszę, żeby każdy tutaj z tego miejsca wyszedł z karteczką, ponieważ tam jest napisany numer domu, do którego się udamy. Ja tam będę wcześniej, też wam podpowiem. Kto wie, kto wie, w większości to są te, to są te same domy, które od tam paru lat, ale też przypomnę. Dobrze, żeby każdy miał, bez znaczenia, słuchajcie, jaki to jest numer. Wszędzie jest na wypasie, wszędzie jest bardzo dobrze, wszędzie są piękni gospodarze. Dlatego proszę, aby z tego postoju każdy miał w ręku karteczkę. I to jest dowód na to też, będziemy wiedzieć, ile nas jest, bo, bo jakoś tam się gospodarze przygotowali. Jasne. A na kolejnym postoju też wywołam te siedem osób, jakich znajdę i każdemu dam gadżet, żeby gospodarzom przekazać, bo ja możliwe, że nie, nie zdążę wszystkich y, y, objechać. I teraz uwaga, z racji tego, że będziemy w różnych miejscow- w różnych miejscowościach, w różnych domach, spotykamy się i pielgrzymka wyrusza o trzynastej trzydzieści z boiska, które jest przy końcu miejscowości. To jest jedna ulica, to tam nie ma szans się zgubić. trzynasta trzydzieści wychodzimy już kolumną z boiska, dlatego proszę przewidzieć, że tam ci, gdzie, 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 gdzie mnie spotkacie, no to jest najdalszy punkt, no to trzeba te dziesięć minut założyć, że trzeba do tego boiska dojść. Czyli trzynasta trzydzieści już wyruszamy i proszę mieć to na uwadze, dojście na boisko.
Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.
Strona czterdziesta pierwsza.
Gdy klęczę przed Tobą, modlę się i składam Weź ten dzień, użyj go Ty i we mnie miłość wznieś. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu.
Wszystko Tobie daję.
Wszystko Tobie daję, każdy sen i każdą myśl. Matko moja, Matko moja, wznieś je przed Pana tron.
Ave Maria, gratia plena.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu.
Gdy klęczę przed Tobą,
Gdy klęczę przed Tobą, widzę Twą radosną twarz. Każda myśl, każde słowo niech spocznie w dłoniach Twych. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu.